Cześć, witamy z miejscowości Hämeenlinna. Podczas pobytu w Finlandii taką pierwszą rzeczą, której można się dowiedzieć o Finach, jest to, że uwielbiają kontakt z naturą. Od najmłodszych lat ludzie w Finlandii spędzają naprawdę mnóstwo czasu na dworze. Czy to przedszkole, żłobek, czy już będąc starszymi, spacer jest naturalnym elementem dnia. Pająk być może nie jest pierwszym stworzeniem, którego wyobrażamy sobie, myśląc o placu zabaw, ale tutaj w Finlandii jest całkowicie naturalną rzeczą.
Podróżując po różnych krajach, jednej rzeczy możecie być pewni. Na pewno spotkacie jakiegoś pająka. Pająki są duże i małe, ale takiego okazu w Finlandii spotkać się nie spodziewałem. Pająk jak to pająk. Nie wydaje się dużym wyzwaniem, ale przy bliższym kontakcie trzeba się trochę nagimnastykować. No, szkoda, że nie miałem takiego pająka w dzieciństwie. Byłbym dzisiaj trochę bardziej sprawny.
Doświadczenie w Finlandii pokazało mi, że nie warto bać się pająków, ani tych w naturze, ani tych na placach zabaw.